Ile dzisiaj śmiguśników pojawiło się tutaj w Dobrej?
No, mniej więcej około 20, dwudziestu kilku osób.
Kto będzie sprzątał ten samochód?
Myślę, że mąż.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy.
Mieszkańcy też czasami są zmęczeni tą tradycją, dlatego wybierają czasem drogę do kościoła inną, żeby tu się nie spotkać ze śmiguśniakami, ale dopiero teraz będzie msza o 9:00, gdzie tych mieszkańców pojedzie więcej. Pewnie, więc śmiguśniaki będą mieli co robić. Pogoda w sumie nie jest taka zła, więc myślę, że pewnie jeszcze ten cały festiwal tradycji potrwa do godzin południowych.
Od której godziny już jesteście tutaj na nogach?
My tutaj jesteśmy od piątej godziny.
Czy w sensie... <laughs> Ja jestem od wczoraj, od 18.
Jak oceniacie w tym roku zabawę tutaj?
No w tym roku to nie jest tak jak co rok, no bo praktycznie no niewielu nas tutaj jest.
Mniej ludzi jest, po prostu jest mniej ludzi, tak.
Jak ludzie reagują?
Znaczy no miejscowi to reagują, że po prostu się cieszą, a ci na przykład inne rejestracje,
Miejscowi my... Tak. Znaczy zdarzają się niektórzy miejscowi, którzy po prostu, nie wiem, nie tolerują nas i tyle.
no to bardziej tacy obcy tutaj.
Pierwszy rok jesteście, czy już tradycja z któregoś roku?
Ja na przykład jestem pierwszy raz.
Znaczy ja też jestem pierwszy raz, ale co roku się chodziło i patrzyło zawsze.
Patrząc z roku na rok na tych śmiguśników, czy przybywa ich tutaj, czy ubywa?
No, przybywa ich w tym roku, może nie od samego początku byli tutaj wszyscy, bo teraz doszli też, ale przybywa ich.
Myślę, że w większości te stroje są odświeżane, natomiast te osoby, które biorą udział z roku na rok w konkursie, na pewno zwracają większą uwagę na tradycyjność. Na tradycyjność, na tradycyjne elementy.
Każdy rok są udoskonalane, a tradycja ta to już sięga od tylu lat. U nas w Dobrej, że to już nie ma pamiętnika, bo aż od 1259 roku ta tradycja dziadów śmigusnych jest kojarzona z Dobrą, więc myślę, że to już jest taka tradycja wielopokoleniowa i wielowiekowa po prostu.